Dobrze wie, mama mówi, że cały wielki świat jest kropelka pan. I ja cieszę się, że on uśmiecha się. Do kropelka, do Barteczka, wszyscy śmieją się.
Uwaga! Na miejsca! Gotowi? Start!
To jest za małe. Niektóre te płetwy się wydają. Nie mogą. O, proszę, jak biegają.
Ojer, ojer! Ojer!
Proszę, proszę.
Dobrze, że się sami nie widzą. Dobrze, że się nie widzą. I zmiana.
Wymiana.
I zmiana.
I druga zmiana już na trasie.
A, a, Akademia, proszę, proszę, proszę.
Proszę bardzo. Jak piękne żabki tutaj nam biegają.
Cholera.
Wielkie brawa! Pierwsze trzy miejsca już mamy.
Brawo!
I okazuje się, że płetwy wytrzymały. A czekamy teraz na kolejną porcję zawodników.
I następnie która druga, Łęka Wielka, pierwszy, drugi Waszkowo, trzeci Zawada, czwarty Żydowiecko, piąty Poniec, szósty Bączylas, siódmy Śmiłowo, ósmy Bogdanki i dziewiąty Łęka Mała.
Jeśli w którejś parze jest jakaś pęknięta, to mamy z dziesiątego toru jedną płetwę wolną. Proszę sprawdzić, czy nie...
Tu
Żydowiecko!
miejsce drugie, sto dziewięćdziesiąt trzy punkty,
Zawada! I już wszystko wiadomo, szanowni państwo, miejsce pierwsze.
dwieście punktów.
Janiszewo!
Coś będzie trzeba zrobić, bo jest to trzeci raz z rzędu. Trzeci raz z rzędu. Puchar przechodzi na własność. Puchar przechodzi na własność. Puchar burmistrza. Co ty, pokaż ile dostałeś.
Niektóre twarze po raz setny, niektóre po raz pierwszy.
Szanowni Państwo,
Niesamowicie. Dzięki, że jesteście. Dziękujemy, że my możemy tu dzisiaj być. Chcemy.
Wam dziś opowiedzieć kilka rzeczy, które wydarzyły się w naszym życiu, w życiu naszych bliskich, ludzi, których spotykamy na swojej drodze. Są dla nas inspiracją, ich życie, ich przemyślenia, ich problemy. Ludzi, którzy, których znamy, ludzi, których spotykamy tylko na chwilę i później nigdy ich nie widzimy. I chcemy to dziś wam opowiedzieć. Więc mam nadzieję, że chociaż część z was z dzisiejszej rozmowy naszej, bo tak traktuję koncert, weźmie coś dla siebie. Więc jeszcze raz witajcie. Nakrzyczała, jak bolesny ten świat. A może to był tylko wiatr, bo w nim nie ma po co żyć. Nakrzyczała, zimno mi na dobre.
Jest was tak dużo, dlatego z tego miejsca chcielibyśmy dla was zrobić przeogromne oklaski, że jesteście tak liczni. Wierzcie, dla nas to są naprawdę bardzo wyjątkowe momenty, w których tak dużo jest publiczności, w których, w której mam nadzieję, że publiczność jest gotowa do tego, żeby przeżyć z nami ten koncert. Co wy na to? Ja pytam tak może niezbyt pewnie i, i, i może zbyt cicho, dlatego się upewnię. Czy wy jesteście gotowi z nami na ten wieczór? Czy wy jesteście gotowi z nami na ten wieczór? To pokażcie jak z waszej strony. Smakuje życie! Życia smak na co dzień, ale poddasz się na pewno zakochaniu chwilą jedną, taką chwilą co wiem. Kiedy nocą słońce jest, kiedy sercą rzeczywistość, to pozwoli ci na wszystko. O, jak smakuje życie, chwilę życie, bo chwilą warto żyć. Jak smakuje życie, chwila życie, bo chwilą warto żyć. Yeah, ej! Yeah, ej! Yeah, ej! Yeah, ej! Porororo, Play! Hej! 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 Znów pijany czas, który niszczy płoci bardziej niż kierowca. Hej! Wielu odda wszystko to, co ma, żeby żyć i kochać, a kochać choćby jeden raz. Nie tu więcej nie będę ziemią wodą, serce stanie dom, a w nim będziemy wiecznie wino i zbudujemy dom wokół nas. Ręce w górę, zbudujemy dom wokół nas. Ponad zbudujemy dom wyżej gwiazd. A tutaj zbudujemy w sercu nowy świat. Już bez granic zbudujemy dom wokół nas. Więcej ludzi, których znam.
Jeszcze jedna będzie?
Moi drodzy, spotykamy się po raz trzeci na parafiadzie, którą łączymy z Dniami Ponieca. Dzięki życzliwości wielu dobrych ludzi, dzięki życzliwości naszej gminy, dzięki życzliwości tych wszystkich ludzi, którzy chcieli tutaj wziąć udział, możemy tego popołudnia spotkać się razem, aby odpoczywać, a jednocześnie świętować. Zapraszam wszystkich do wspólnej paraf- zabawy i otwieram niniejszym naszą parafiadę. Wszystkiego dobrego, szczęść Boże.
Niech więc radość w życiu twoim dzisiaj zagości. W niebie jest mój Ojciec, troszczy się o ciebie, nigdy nie zostawi ciebie w biedzie. Wznieś do góry swoje ręce, dotknij nami nieba. Faj, duri, faj, duri, faj. Kiedy idę do kościoła, Fajduli, fajduli, faj. Wszystkich chłopców mam dookoła. Fajduli, fajduli, faj. Wszystkich chłopców mam dookoła. Fajduli, fajduli, faj. Na jednego zerknę oczkiem. Fajduli, fajduli, faj. Na drugiego trącę boczkiem. Fajduli, fajduli, faj.